Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie w czytaniu dla osób spod znaku raka na miesiąc maj. Przypominam, że to nie są czytania wyrocznie. To są czytania dla osób, które naprawdę się tutaj odnajdują i szukają wskazówki. Jeżeli nie odnajdujecie się w tej sytuacji, nie projektujcie tego na sobie, bo ja tutaj robię, jaką lekcję mam do przerobienia. Czytanie z takiej serii, a nie co może się wydarzyć. Dobra, więc zaczynamy, drogie raki. Zobaczmy, jak tutaj energie dla Was mogą się zaznaczać. Raczki. Miesiąc maj. Maj dla raków. Co my tu mamy? 5 mieczy, 4 denary i król kielichów. Słuchajcie, strach ma wielkie oczy, dosłownie. Tutaj należałoby jednak zaufać sobie i zaufać komuś, kto wcale nie chce Was oszukać, <laughs> przynajmniej nie w przełożeniu. Dobra, główna sprawa na maj dla raka. Król mieczy, zupełnie jak u skorpiona. Co jest wyzwaniem w ramach tejże relacji, czy tejże sytuacji? To może być relacja, nie musi. Śmierć, skorpion. <laughs> Co jest przyczyną tego, co się dzieje? As denarów. Skorpion ma asa kielichów. Słuchajcie, co tu się dzieje? Co odchodzi do przeszłości? 9 denarów. Co w waszej głowie? O czym wy myślicie? Kapłan. Mamy wodnika, mamy byka i mamy skorpiona póki co. Co nadchodzi? Księżniczka miecze. Wasze nastawienie. 10 buław. Otoczenie. Rycerz kielichów. Ryby. Czego nie dostrzegacie, co macie wiedzieć? 10 kielichów. Rada dla skorpiona. Mocno kompatybilna energia. Zastanawiam się, czy nie macie skorpiona w otoczeniu i czy jakaś wspólna relacja. I w rezultacie umiarkowanie. Strzelec się nam jeszcze pojawił. Także takie znaki tutaj mogą się w tym miesiącu zaznaczać wokół Was. Królowa buław, baran. Dobra, ja muszę od razu dopytywać. Rozkładamy karty i będziemy pytać, co się tutaj dzieje. Bo widzę Was w przeciążeniu, ale nie wiem, z czego to wynika. To jest tak, jakby trzeba było coś załatwić jeszcze raz, ale karty pokazują, że tak naprawdę wszystko się ułoży pomyślnie. Bo dziesiątka kielichów, czego nie dostrzegasz, wszystko skończy się dobrze i umiarkowanie wszystko będzie w równowadze. Dotyczy to może relacji, bo to jest jakby podejście do nowej sprawy. Ktoś, albo ktoś tu powraca, nie wiem, zobaczymy. Okej. Bo ja Was widzę, do przeszłości odchodzi ja w pojedynkę i teraz ja wśród ludzi mi się pokazuje i nie wiem, czy to przeciążenie z tego wynika, bo tu energie są dobre, więc nie wiem, o co chodzi jeszcze, ale sprawdzimy.
Dobrze, głównym podłożem tego, co się dzieje z as denarów, to może być nowa praca, nowa relacja, nowe przedsięwzięcia, nowe inwestycje, nowy start ogólnie. Nowa propozycja, na przykład zawodowa, 6 buław. I to jest sukces, znaczy tu jest przepis na sukces, czyli ja się staram odnieść jakiś sukces na danej płaszczyźnie. To jest główną przyczyną tego, co się dzieje. Dotyczy to najprawdopodobniej spraw zawodowych, ale nie musi tak być. Król mieczy, bardzo oficjalna karta, nie wiem, osoba na danym stanowisku, psycholog, lekarz, specjalista dany, tak? Czy zawiązanie, rozwiązanie umowy. Szóstka denarów. Zawiązanie umowy tutaj może być, o pracy szczególnie, nowa praca, coś takiego mi się pojawia i tutaj powiedziałabym, że to wygląda dobrze. Że karty pokazują, że jeżeli jest kupno-sprzedaż w tym miesiącu, to to jest bardzo dobra inwestycja. To naprawdę wygląda dobrze. I co odchodzi do przeszłości? Dziewiątka denarów, ja w pojedynkę, 9 kielichów. Nie mam wątpliwości, że byliście sami i w tym miesiącu jest jakieś zobowiązanie, podpisanie jakiegoś zobowiązania z kimś lub z czymś. Ja czuję, że wy jesteście trochę przerażeni, że za dużo na siebie bierzecie, albo że nie dacie rady, szczególnie jeżeli to na przykład jest nowa praca. Tak, że ja nie spełnię oczekiwań, albo że za dużo na siebie biorę. Może się pojawić takie podświadome uczucie. Czy tak jest? Ja nie sądzę. Waszym wyzwaniem jest zmiana, karta śmierci, czyli zmienia się status. Ja nie wiem, czy podpisujecie umowę o mieszkanie, to jest duża sprawa, tak? Czy nowa praca, to jest ten as denarów. Czyli w związku z tym, że podpisujesz umowę o pracę na przykład, kupujesz coś nowego i tak dalej, coś się zmieni w twoim życiu. I to jest waszym wyzwaniem, dostosować się do tej zmiany, przejść tę transformację. Uważam, że jest strach, że za dużo na siebie wziąłem, że ja nie dam rady, nie podołam tym zobowiązaniom. Podołacie, od razu Wam to mówię. W Waszej głowie kapłan, możecie tutaj myśleć, nie wiem, o nowy szef, tak? Albo nowe przedsięwzięcie jako tako i muszę się czegoś nauczyć, bo to zwiedza. Śmierć. Czyli Wy macie w głowie, że ja muszę się dostosować do tych zmian, nauczyć się nowego trybu. Ale to są fajne zmiany, bo karty pokazują, że to jest fajna inwestycja w przyszłość. Co nadchodzi? Księżniczka mieczy. I to już jest powiedzmy dosłowne podpisanie umowy. Jeżeli podpisujecie umowy i kontrakty, proszę je czytać konkretnie, żebyście się nie zobowiązali wobec czegoś, czego nie macie ochoty robić, tak? To są wiadomości, informacje, paź mieczy. No tutaj albo kurs trzeba będzie jakiś odbyć. Na przykład idę nowe stanowisko pracy i muszę odbyć kurs i boję się, że nie dam sobie rady. Dasz sobie radę, nauczysz się wszystkiego. Bo ja mam wrażenie, że wszystko będzie dobrze. Wasze otoczenie rycerz kielichów to jest jakby daje komuś lub czemuś drugą szansę, czyli mam drugą szansę zrobić coś inaczej. Czyli próbuję jeszcze raz. Dziewiątka denarów. To jest ta karta. Ja mam wrażenie, że wy będziecie mieć tak zwane second myśli, <laughs> czyli że będziecie sobie gdzieś tam rozważać, czy jednak nie spróbować, bo to jest miesiąc zobowiązania. Wy w tym miesiącu, powiedzmy, będziecie podpisywać tę umowę. I wydaje mi się, jeżeli nie chcecie, to macie szansę jeszcze z tego zrezygnować. Ale karty pokazują, że nie warto. I ja się teraz boję, że wy zrezygnujecie z tego, że wy stwierdzicie, że za dużo na siebie bierzecie. A to jest tak warte zachodu, bo mnie się pokazuje, że te zmiany są naprawdę dobre. Jeżeli pojawia się śmierć as denarów, to znaczy, że naszym wyzwaniem dostosować się do sytuacji, zaadaptować do nowej sytuacji, która as denarów niesie ze sobą olbrzymi potencjał.
I ja czuję, że wy macie zawahanie, siódemka denarów, czyli ja robię krok wstecz i ja się zastanawiam, czy za dużo na siebie nie wziąłem. I tak naprawdę wy w tym miesiącu macie jeszcze możliwość zrezygnowania z tego, dopóki nie podpiszecie tej umowy, bo ona będzie podpisywana tutaj. Czego nie dostrzegacie, co macie wiedzieć? Dziesiątka kielichów. Jest wsparcie innych osób, ósemka buław. Nikt nie chce dla was źle. Co więcej, ta sytuacja, ta umowa może naprawdę wnieść dużo szczęścia w wasze życie i wasze życie może wejść na właściwe tory. W rezultacie mam umiarkowanie i karta umiarkowania to jest też karta, którą nazywa się wstrzemięźliwość czasem. I ja się obawiam, że wy się będziecie wstrzymywać, więc zobaczmy, czy to jest to, że czuję, że jest spokój, dam sobie radę, czy to jest to, że... No bo to jest jednak karta po śmierci, tak? Czy to jest jednak to, że ja się wycofuję? Co to jest? 10 mieczy. Dlaczego chcecie się wycofać? Po co robimy te czytania? Po to robimy te czytania wcześniej. Nie poddawać się tym wątpliwościom. Słońce w tle, ta sytuacja jest po prostu pozytywna. Karta królowej buław w tle, wy sobie dacie radę. Karty pokazują, że naprawdę ta nowa praca, ten nowy zakup, to wszystko jest bardzo korzystne dla Was. Bardzo. Karta śmierci. Duże zmiany to są? Na przykład przekwalifikowuje się, ale As denarów mówi, rozwiniesz się, to ma olbrzymi potencjał, poznasz tam fajnych ludzi, będziesz szczęśliwy, spełniony. I co wy robicie? Jeżeli nic się nie zmieni i nie wykorzystamy tych rad, które tutaj są, to nie przyjmiecie propozycji, która może naprawdę pięknie odmienić wasze życie. Bo będziecie się bać, że nie mam wiedzy, nie mam doświadczenia i zrezygnuję. I zostanę, no bo nadal macie szansę być tutaj, gdzie byliście, czyli zadowoleni, żyję sobie w pojedynkę, nie jest źle, niczego mi nie brakuje. Ale możecie mieć więcej, na przykład więcej doświadczenia, rozwinąć karierę i tak dalej. Więc karty pokazują, żeby nie poddawać się temu, że to jest za dużo, że ja tego nie uniosę, bo karty pokazują, po pierwsze, inne osoby są tutaj z wami, was odciążą. Po drugie, wystarczy rozmowa z kimś, na przykład poznać kogoś w tej nowej pracy. No, jeżeli to jest nowa praca, najłatwiej mi na tym przykładzie powiedzieć. W rezultacie mam umiarkowanie i 10 mieczy, czyli poddaję się i nie wchodzę w te zmiany. Więc ja zobaczę, jaka zrada, czy naprawdę, bo macie szansę, naprawdę dużą szansę, ale boję się, że jej nie wykorzystacie. Nie jest źle, prawda? Bo tutaj też nie mieliście się źle, więc to jest coś dodatkowego, ale coś, co mogłoby was mocno rozwinąć. Więc zobaczmy, jaka jest rada dla raków. Co robić? Jaka jest rada dla was? Księżyc, poradzić sobie ze swoimi lękami i nie wywoływać wilka z lasu, bo ta karta mówi o tym, wywołujesz wilka z lasu, wyobrażasz sobie najgorsze i to cię tak speszę, że nie zrobisz nic. I później rzeczywiście może się realizować najgorsze, bo tak się na to zafiksujemy. Jaka jest jeszcze rada? Wisielec. Jeżeli nie potrafisz teraz podjąć decyzji, to poczekaj, wstrzymaj się, ale karty pokazują, nie, czas nie wstrzymywać. <laughs> Może wstrzymać się tylko po to, żeby zobaczyć tę opcję z innej perspektywy, bo ona jest bardzo pozytywna, wy jej tak nie do końca, możecie tak nie do końca wiedzieć, chociaż wiecie, że to ma potencjał, to jednak. I jeszcze jaka jest rada tutaj? Czwórka kielichów. Jeżeli czegoś nie czujesz, to tego nie rób.
Ja myślę, że jeszcze jest inna opcja. Wy możecie sobie wynegocjować umowę w ramach tej na przykład nowej pracy taką, żeby warunki Wam odpowiadały. Więc ja bym powiedziała, starajcie się jeszcze negocjować. To jest ważne, bo te karty o tym mówią, że jeszcze będzie rozmowa i to, czego nie dostrzegasz, możesz sobie wynegocjować warunki, które dadzą Ci spełnienie. Zatem ta opcja jest naprawdę fajna, ale jeżeli nie czujecie, jeżeli ktoś się nie zgodzi na ten kompromis z Wami, tak? Czyli idę do pracy i mówię, nie, ja nie chcę pracować 40 godzin tygodniowo, ja chcę pracować 25. Może ta osoba wyjdzie naprzeciw. Jeżeli nie i tego nie czujecie, to nie róbcie tego. Poczekajcie rzeczywiście. Natomiast starajcie się też spojrzeć na sprawę z innej perspektywy i nie wywołujcie sobie tu wilka z lasu, więc nie powiem Wam tak, idźcie w to albo nie, nie róbcie tego. Możecie sobie wynegocjować warunki, to jest ważne. No, to tyle. Dzięki za wysłuchanie i pozdrawiam.